2 grudnia, kiedy rozpoczęło się ośmiodniowe święto żydowskie Hanuka, późnym wieczorem wyruszamy na zwiedzanie Jerozolimy. Zatrzymujemy się najpierw przy parlamencie żydowskim Knesecie, naprzeciw którego stoi ogromna menora, czyli siedmioramienny kandelabr, który jest symbolem Izraela. Ten ozdobny świecznik był używany przez Żydów w przybytku oraz w świątyni jerozolimskiej. Według tradycji symbolizuje on krzew gorejący, który zobaczył Mojżesz na górze Synaj. Udajemy się też do dzielnicy Mea Shearim, która jest głównym skupiskiem Haredim, czyli ultraortodoksyjnych Hasydów, których jest w Jerozolimie ponad 100 tysięcy. To grupa zamknięta, świadomie izolująca się i ograniczająca do minimum kontaktu ze światem zewnętrznym. Tradycyjne XIX-wieczne ubiory, rygorystyczne przestrzeganie zasad koszerności, nieufność do wszystkiego, co niesie cywilizacja, przy równoczesnym akcentowaniu kodeksu przepisów oraz praktyk mistyki modlitewnej. To wszystko tworzy niepowtarzalny klimat tej niezwykłej dzielnicy miasta.
Między Haredim a Żydami laickimi dochodzi często do licznych konfliktów. Brak tolerancji często jednak sąsiaduje z objawami wielkiej grzeczności, dobroci i radości z praktyk religijnych. Jednym słowem, jest to świat kontrastów, gdzie się czas zatrzymał. Jadąc na Górę Oliwną, aby podziwiać wspaniałą panoramę Jerozolimy, przejeżdżamy obok starych murów miasta, które mają 4,5 kilometra długości, a są wzmocnione 35 basztami oraz cytadelą. Patrząc na oświetlone miasto i wzgórze świątynne, na którym obecnie stoi meczet Omara oraz meczet Al-Aksa, za psalmistą pragniemy wołać: Jeruzalem, jeśli zapomnę o Tobie, niech uschnie moja prawica. Od strony miasta Jerozolimy patrzymy na Górę Oliwną, u stóp której znajduje się ogród Getsemani z niezwykłym Kościołem Narodów. Przekraczając bramy Starego Miasta, udajemy się pod mur płaczu, który jest jedyną pozostałością świątyni jerozolimskiej, najświętszym miejscem dla całego ludu żydowskiego. W 70 roku naszej ery wojska rzymskie zburzyły Jerozolimę wraz ze wspaniałą świątynią, po której pozostała jedynie zachodnia ściana muru. To właśnie przy niej od wieków Żydzi zbierają się i płaczą nad swoim losem, zanosząc do Boga błagalne modlitwy. Jesteśmy obok muru płaczu, dawnej zachodniej ściany świątyni jerozolimskiej, najpiękniejszej świątyni. Tutaj jest synagoga, gdzie tylko mężczyznom wolno wchodzić. Jest godzina 22. Zauważmy, ilu jest tutaj tych gorliwych Żydów ortodoksyjnych, którzy modlą się razem z dziećmi, studiują księgi.
Ta ich mądrość jest także wpisana w owe 613 praw. Żyd, który potrafi pisać, czytać, jest w pełni Żydem, dlatego nieustanna nauka, nieustanne kształtowanie głębi życia, a zarazem uwielbianie Boga, który jest źródłem wszelkiej mądrości. Tutaj szafy z księgami, ale tutaj jest także szafa z księgą Tory, bar micwa. Jutro, jak każdy czwartek, młodzi, którzy ukończą 12. rok życia, będą wtajemniczeni w to prawo, będą mogli nieść księgę Tory razem ze swoim nauczycielem, z rabinem. Te wielkie uroczystości ściągają tutaj tłumy, ponieważ jest to czynione na wzór naszej pierwszej Komunii Świętej. To, co mamy na głowach, to jarmułki. I tylko mając nakrytą głowę, można wejść do synagogi.
Talmud ma komentarze do każdego prawa. Prawo będzie w środku i tutaj, co mówili różni rabini na temat tego prawa i dalej. I to studiują chłopcy, co siedzą w jesziwie. Żeby się dostać do jesziwy mędrców Lublina, mówiłem już, przed wojną, u Rebbe Shapira, żeby studiować, przyjeżdżali z całego świata, trzeba było znać 400 stron tej księgi na pamięć. Kolumna, kolumna, z góry w dół. Te same psalmy, co znacie, prawie wszystkie psalmy te znacie, bo są też serce, dusza i rozum i ciało ma być całe zajęte modlitwą, tak? Masz cały się ruszać.
Jesteśmy przed ścianą płaczu. Ta ściana płaczu sięga jeszcze 16 metrów w głąb, ale także była 20 metrów jeszcze do góry, także by trzeba do tej ściany dołożyć 36 metrów. To jest właściwa ściana świątyni Salomona. X wiek przed naszą erą. Świątynia, która była najpiękniejszym cudem świata. A tam widzimy świecznik Hanuka, gdzie Machabeusze Chcący uprzątnąć świątynię, zapalali świecą jedną 8 świec, ponieważ przez 8 dni trwała ochrona świątyni, czyli uprzątnięcie, kiedy świątynia została zbezczeszczona przez Epifanesa, Antiocha Epifanesa w II wieku przed Chrystusem. Dzisiaj mamy to szczęście, że przeżywamy to święto Hanuka. Dlatego oczyszczenie to właśnie Hanuka.